Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię na 10-minutowej łagodnej praktyce jogi, idealnej do wykonania, jeśli czujesz się przebodźcowana po ciężkim dniu. Dołącz do mnie i znajdź spokój w ciele. Zaczniemy od rozluźnienia Twoich bioder i pleców. Usiądź na piętach, otwórz kolana na szerokość maty, jeśli możesz, lub nieco wężej i z wydechem pospaceruj dłońmi w przód, oprzyj czoło na macie i wpuść oddech tam, gdzie czujesz napięcia. Z każdym wydechem wyciągaj Twój kręgosłup jeszcze bardziej w przód. Możesz wyobrazić sobie, że chcesz wcisnąć swoją klatkę piersiową między nogi, ale nie rób niczego na siłę. Jeśli w tej pozycji czujesz dyskomfort, możesz ułożyć zwinięty koc pod pośladkami. I kiedy będziesz gotowa, powoli odepchnij się w przód i znajdź pozycję tabletop z dłońmi pod ramionami i kolanami pod biodrami. Z kolejnym wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz delikatnie w górę i z wydechem zaokrąglij plecy. Wdech, otwórz, przejdź przez każdy kręg swojego kręgosłupa, rozmasuj plecy i wydech, zaokrąglij. Poczuj przestrzeń w plecach. Wdech i wydech. Pięknie, ostatni raz. Otwórz i mocno zaokrąglij plecy. Teraz zostań w centrum i z kolejnym wydechem odepchnij się do psa z głową w dole. Wyciągnij miednicę w górę i pounoś na przemian prawą i lewą piętę, tak żeby przyzwyczaić ciało do tej pozycji. Aktywnie odpychaj się od dłoni, oddalaj ramiona od uszu i postaraj się wydłużać swój kręgosłup. Pięknie, teraz zostań w centrum i z kolejnym wdechem unieś lewą nogę w górę. Z wydechem ugnij kolano i otwórz lewe biodro. Postaraj się utrzymać ramiona w jednej linii.
I z kolejnym wydechem odstaw lewą nogę w przód między dłonie, przechodząc do pozycji gołębia. Daj sobie tutaj czas, żeby dostosować odległość między Twoją łydką a udem i utrzymaj biodra w jednej linii, tak żeby oba pośladki były w górze. Z wydechem opuść klatkę piersiową i sięgnij dłońmi w przód. Możesz przejść na opuszki palców, żeby poczuć jeszcze więcej wyciągnięcia w ciele. Jeśli czujesz dyskomfort lub trudno utrzymać Ci biodra w jednej linii, możesz podłożyć koc pod lewy pośladek. Jest to super pozycja na rozluźnienie całego ciała po ciężkim dniu. Z kolejnym wydechem pospaceruj dłońmi na lewą stronę i zostań na kilka głębokich oddechów. Poczuj przyjemne otwarcie w prawym boku ciała. I kiedy będziesz gotowa, z wydechem zmień stronę i sięgnij dłońmi w prawo. I powoli wróć do centrum i wróć w górę. Teraz otwórz prawe biodro, tak żeby oba pośladki znajdowały się na macie. Prawa noga jest wydłużona do boku, a lewa ugięta. Z kolejnym wdechem sięgnij lewą dłonią w górę i z wydechem wykonaj skłon w bok do nogi. Możesz spojrzeć w górę. Upewnij się, że Twoje ramiona są oddalone od uszu i oba pośladki zostają na macie. Poczuj, jak Twoje ciało nabiera przestrzeni w całym lewym boku. I powoli rozluźnij, wróć do centrum i wróć do pozycji tabletop na dłoniach i kolanach. Z kolejnym wydechem odepchnij się do psa z głową w dole i z wdechem unieś prawą nogę w górę, z wydechem ugnij kolano i otwórz biodro. Postaraj się utrzymać ramiona w jednej linii.
I z kolejnym wydechem odłóż prawą nogę w przód między dłonie i przejdź do pozycji gołębia. Znowu daj sobie czas na ułożenie ciała, biodra w jednej linii, prawa stopa flex i z wydechem pospaceruj dłońmi w przód, wyciągnij swój kręgosłup. Powinnaś czuć przyjemne rozciąganie w prawym pośladku. I z kolejnym wydechem przenieś dłonie na prawą stronę, otwierając lewy bok ciała. I kiedy będziesz gotowa, zmień stronę i sięgnij dłońmi w lewo. Twoje czoło cały czas spoczywa na macie. I powoli wróć do centrum i podejdź dłońmi bliżej, wróć w górę. Teraz otwórz lewe biodro, tak żeby oba pośladki znajdowały się na macie. Prawa noga zostaje ugięta. Z wdechem sięgnij prawą ręką w górę i z wydechem otwórz prawy bok ciała. Znowu upewnij się, że Twoje ramiona są skierowane w dół. Lewą dłoń możesz odłożyć na prawym udzie. Możesz skierować swój oddech w prawy bok żeber, tworząc tam więcej przestrzeni. Super. I powoli rozluźnij i przejdź do leżenia przodem. Odłóż czoło na lewej dłoni i z wydechem przyciągnij prawą stopę do pośladka. Poczuj tutaj przyjemne rozciąganie w Twoim mięśniu czworogłowym. Jeśli nie dosięgasz tutaj do stopy, możesz pomóc sobie gumą lub paskiem, a jeśli nie czujesz wystarczająco rozciągania, możesz otworzyć stopę w bok i przyciągać ją w kierunku maty. Uważaj przy tym na swoje prawe kolano, bądź delikatna i nie rób niczego na siłę.
I powoli rozluźnij i zmień stronę. Oprzyj czoło na prawej dłoni i przyciągnij lewą stopę do pośladka. Wpuść oddech w napięcia, które czujesz z każdym wydechem. Przyciągaj stopę nieco bliżej, a jeśli Ci mało, możesz otworzyć stopę i przyciągać ją w kierunku maty. Pięknie i powoli rozluźnij. Teraz otwórz stopy szerzej na szerokość maty, ustaw je w pozycji flex, palce otwarte do boku, tak żeby pięty były skierowane w dół do maty. Złącz łokcie ze sobą i odepchnij się od nich, opierając podbródek na dłoniach. Jest to super pozycja na rozluźnienie Twojego odcinka lędźwiowego. I zostaniemy w tej pozycji na kilka głębokich oddechów. Daj sobie czas, spokojny i miarowy oddech. Super. I powoli rozluźnij, odepchnij się od dłoni i usiądź na piętach. Tym razem złącz kolana ze sobą i ustaw ręce w linii z ciałem. Odłóż czoło na matę i poczuj przyjemne rozluźnienie w Twoich plecach i biodrach.
I kiedy będziesz gotowa, kręg po kręgu zroluj się w górę i usiądź na pośladkach, wyciągnij nogi przed sobą. Możesz przesunąć się nieco bardziej naprzód maty i z wydechem kręg po kręgu zroluj się do leżenia tyłem. Nasza ostatnia pozycja na dziś, Shavasana. Relaksacja dla całego Twojego ciała i umysłu. Otwórz stopy na szerokość maty, wnętrza dłoni skieruj ku górze i zamknij oczy. Możesz wyobrazić sobie jakiś ciepły kolor, który Cię otacza, albo miejsce, w którym chciałabyś się teraz znaleźć i czujesz się w nim bezpiecznie. Postaraj się odgonić od siebie wszystkie inne myśli. Skup się tylko na tym, co jest tu i teraz, na Twoim spokojnym i miarowym oddechu. Poczuj ruchy Twojej klatki piersiowej w górę z wdechem, w dół z wydechem. Twoje ciało jest ciężkie i z każdym kolejnym wydechem rozpływa się na macie, a napięcia odpuszczają. Zostań tu tak długo, jak tego potrzebujesz, a ja Ci bardzo dziękuję za tę praktykę i do zobaczenia kolejnym razem.